Majówka, no w sumie to jeszcze jest kwiecień, ale tak zwana słynna majówka polska. A to jest Malta. Nie jest gorąco, jest jakieś 20, 22, może 23 stopnie. Ale patrzcie, jakie morze jest. Pikne. Jesteśmy na tej dużej wyspie, na tej większej. Teraz się na wycieczkę wybieramy. Tam gdzieś daleko stoi samochód w wypożyczalni. Strasznie było ciężko znaleźć miejsce do zaparkowania, bo tu na Malcie można parkować tylko, gdzie są wyznaczone białe miejsca. Pięknie, co? Ależ woda czyściutka. Beautiful.